Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
God loves you.
Bóg cię kocha. Bóg chce cię błogosławić i obdarzyć dobrobytem, ale musisz odpowiedzieć w wierze.
God wants to bless you and prosper you, but you have to respond in faith.
I was able to take that, believing it, and move ahead and operate in giving, believing for a harvest and getting harvest every time.
Byłem w stanie przyjąć to, uwierzyć i pójść do przodu w dawaniu, wierząc o żniwo i zbierając je za każdym razem.
Once I did that, I made more money than ever.
Robiąc to zarabiam więcej niż kiedykolwiek.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Friday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w piątkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today is the end of my teaching on financial stewardship.
Dzisiaj kończę nauczanie o finansowym szafarstwie.
I've been doing this for five weeks, and I've got this book on financial stewardship in English and in Spanish.
Nauczałem na ten temat przez pięć tygodni. Mam tutaj książkę o finansowym szafarstwie po angielsku i po hiszpańsku.
We've got C Ds, D V Ds, we've got study guides, and we have a package where we're offering even a D V D with testimonies of people who have seen God prosper them financially.
Mamy płyty C D, D V D, podręczniki oraz pakiet, w którym oferujemy D V D ze świadectwami ludzi, którzy widzieli, jak Bóg obdarza ich finansami.
And I tell you, there's some great testimonies on that.
Są tutaj wspaniałe świadectwa.
I've been teaching on this for five weeks.
Nauczam na ten temat od pięciu tygodni.
Today is the end of this series, and I tell you, um, it's been powerful.
Dzisiaj kończę serię i powiem ci, że była potężna.
You know, money is not the main thing.
Wiesz, pieniądze nie są najważniejsze.
Matter of fact, I started this teaching with Luke chapter sixteen, where it talked about trusting God, using your faith in this area of finances is the least use of your faith.
Tak właściwie zacząłem to nauczanie od Ewangelii Łukasza, szesnasty rozdział, która mówi o ufaniu Bogu, o tym, że używanie wiary w dziedzinie finansów to najmniejsze użycie twojej wiary.
That's a radical concept that most people don't know.
To radykalne pojęcie, o którym większość ludzi nie wie.
But it is the least use of your faith, and if you can't do that which is least, you can't do that which is greatest.
To najmniejsze użycie twojej wiary i jeśli nie możesz zrobić tego, co najmniejsze, nie zrobisz tego, co większe.
So money is not the greatest, most important thing in life, but you can't really make it without money.
Tak więc pieniądze nie są największą, najważniejszą kwestią w życiu, ale tak naprawdę nie poradzisz sobie bez pieniędzy.
I mean, if you had no money, you'd be out on the street, you would be a beggar, you'd be cold, you'd be hungry, it would be impossible for you to provide for your family.
Gdybyś nie miał żadnych pieniędzy, żyłbyś na ulicy, byłbyś żebrakiem, byłoby ci zimno, byłbyś głodny, nie byłbyś w stanie zadbać o swoją rodzinę.
The scripture says in First Timothy chapter five that if you don't provide for your own, especially those of your own house, you're worse than an infidel and have denied the faith.
Pismo Święte w pierwszym liście do Tymoteusza, piąty rozdział, mówi, że jeśli nie dbasz o swoich, a zwłaszcza o domowników, jesteś gorszy od niewierzącego i wyparłeś się wiary.
I've used Ephesians four twenty-eight where it tells you not to steal anymore, but instead labor, working with your hands the thing that is good that you might have to give to him that needs.
Użyłem listu do Efezjan, czwarty rozdział, dwudziesty ósmy werset, który mówi, abyś przestał kraść i zamiast tego pracował, czyniąc własnymi rękami to, co jest dobre, abyś miał z czego udzielać potrzebującemu.
The purpose of work isn't just so that you can meet your needs, but so that you can be a blessing to other people.
Celem pracy nie jest tylko to, abyś mógł zaspokoić swoje potrzeby, ale abyś mógł być błogosławieństwem dla innych ludzi.
And if you will put first the kingdom of God with your finances, then God will supernaturally start taking care of you.
Jeśli w swoich finansach postawisz na pierwszym miejscu Królestwo Boże, wtedy Bóg zacznie nadnaturalnie o ciebie dbać.
And that's the reason I entitled this teaching Financial Stewardship instead of prosperity.
Właśnie dlatego zatytułowałem to nauczanie Finansowe szafarstwo zamiast dobrobyt, ponieważ to jest szafarstwo, to nie są twoje pieniądze.
It's stewardship. It's not your money. It's God that has blessed you with health, with prosperity, with all of the advantages that we have, the opportunities.
To Bóg pobłogosławił cię zdrowiem, dobrobytem, wszystkimi przywilejami, które mamy, możliwościami i kiedy zaczynasz być szafarzem Bożych zasobów, to wszystko zmienia.
And when you start making yourself a steward of God's resources, it changes everything. So we've been talking about this.
O tym mówiliśmy. Wczoraj dzieliłem się z Księgi Przysłów, osiemnasty rozdział, szesnasty werset, która mówi: dar człowieka toruje mu drogę i prowadzi go przed wielkich.
Yesterday I was sharing from Proverbs chapter eighteen, verse sixteen, where it says, a man's gift makes room for him and brings him before Great men. And I was sharing that that's not talking about talent, an ability, an anointing.
Dzieliłem się tym, że nie chodzi tu o talent, zdolności czy namaszczenie, ale mowa o pieniężnym czy też materialnym darze.
It's talking about a monetary or uh, physical gift. And I used other scriptures where that ex- exact same Hebrew word was translated one time as a bribe in Proverbs chapter fifteen.
Użyłem innych wersetów, w których dokładnie to samo hebrajskie słowo zostało przetłumaczone raz jako łapówka, Księga Przysłów piętnasty rozdział, Księga Przysłów dziewiętnasty rozdział, szósty werset z całą pewnością mówi o darze pieniężnym.
Proverbs chapter nineteen, verse six, it was definitely talking about a monetary gift.
Tutaj jest mowa o tym, że kiedy siejesz ziarno, właściwie podłączasz się do namaszczenia, które znajduje się na drugiej osobie, służbie czy kościele.
So this is talking about that when you sow seed, you actually tap in to the anointing that is on another person or a ministry, a church, and you and it and it makes room for you. It brings that anointing towards you.
To daje ci miejsce, kieruje to namaszczenie w twoją stronę.
You become a partaker, a partner with them.
Stajesz się współuczestnikiem, ich partnerem.
This whole week, I've been emphasizing the benefit of partnership.
Przez cały ten tydzień podkreślałem korzyści wynikające z partnerstwa.
I want to illustrate this with the Queen of Sheba.
Chciałbym to zilustrować przy pomocy królowej Saby.
In First Kings chapter ten, it says in verse one, and when the Queen of Sheba heard of the fame of Solomon concerning the name of the Lord, she came to prove him with hard questions.
Pierwsza Księga Królewska, dziesiąty rozdział, werset pierwszy, mówi: a gdy królowa Saby usłyszała o słowie Salomona i o imieniu Pana, przybyła, aby go przez zagadki poddać próbie.
You know, the very wording of this shows you that she had heard about Solomon's wisdom and his great uh, wealth and how God had blessed him, but she wasn't totally convinced.
Dobór słów w tym wersecie pokazuje ci, że ona słyszała o mądrości Salomona, o jego wielkim bogactwie i o tym, jak Bóg go błogosławił, jednak nie była całkowicie przekonana.
She came with hard questions to prove him. She was testing him out.
Przybyła z zagadkami, aby poddać go próbie.
She wanted to see if this report that she had heard was correct.
Testowała go, chciała sprawdzić, czy to, co słyszała, było prawdą.
And in verse two it says, and she came to Jerusalem with a very great train, with camels that bear spices and very much gold and precious stones.
Werset drugi. Przybyła do Jerozolimy z bardzo wielkim orszakiem, z wielbłądami niosącymi wonności, bardzo dużo złota i drogocenne kamienie.
And when she was come to Solomon, she communed with him of all that was in her heart.
Gdy przyszła do Salomona, rozmawiała z nim o wszystkim, co leżało jej na sercu.
First of all, before we get into the rest of this, let me just say, how did she get in to see Solomon?
Po pierwsze, zanim przejdziemy do reszty, jakim sposobem udało się jej spotkać z Salomonem?
People say, well, she was a queen.
Ludzie mówią, cóż, była królową.
Well, you know, it says later in this exact same chapter, it says that all people of the earth sought Solomon.
Dalej, ten sam rozdział mówi, że wszyscy ludzie na ziemi pragnęli zobaczyć Salomona.
So there was multiple kings.
Wielu królów i wiele królowych z całego świata, na pewno wielu ludzi chciało się z nim spotkać.
There was multiple queens from all over the world. You know, he's bound to have had a lot of people wanting to see him. You know, if I wanted to get in and see the President of the United States, I just can't go up and walk on, knock on the door and ask him if I can come in.
Gdybym chciał spotkać się z prezydentem Stanów Zjednoczonych, nie mógłbym tak po prostu zapukać do drzwi i zapytać go, czy mogę wejść.
Man, you would have to make an appointment.
Musiałbyś się umówić, byłoby to ustalone na miesiąc do przodu, musiałbyś przejść przez ochronę i musiałbyś zrobić wiele różnych rzeczy.
It would have to be done months in advance. You would have to go through security. You'd have to do all kinds of things. I can guarantee you Solomon had similar type things in place.
Zapewniam cię, u Salomona działy się podobne rzeczy.
You just couldn't go to Jerusalem and get in.
Nie mogłeś po prostu przyjechać do Jerozolimy i się do niego dostać, ale ona miała bardzo wielki orszak wielbłądów i żołnierzy.
But she had a very great train of camels and soldiers. Later, I'll talk about how much gold and stuff she gave to him, but it took, I believe that she probably had a minimum of a hundred camels.
Później będę mówił o tym, ile złota i przedmiotów mu podarowała, ale wierzę, że prawdopodobnie miała minimum sto wielbłądów, może dwieście lub więcej, a do tego wszystkich żołnierzy.
It could have been two hundred or more camels, plus all of the soldiers. It says a very great train of all of these things.
Czytamy, że był to bardzo wielki orszak. I z tego powodu, ze względu na dar, który podarowała, tak jak mówi Księga Przysłów, osiemnasty rozdział, szesnasty werset, dar człowieka toruje mu drogę i prowadzi go przed wielkich.
And because of this, because of this gift that she gave, just like Proverbs eighteen sixteen says, a man's gift makes room for him and brings him before great men.
You know how the Queen of Sheba got in to see Solomon?
Wiesz, jak królowej Saby udało się zobaczyć Salomona?
She brought him uh, a, a fortune of gold, silver, spices, precious stones, and all these kind of things, and it got her to the head of the line.
Przyniosła mu fortunę. Złoto, srebro, wonności, drogocenne kamienie i inne rzeczy, i to przeniosło ją naprzód kolejki.
This is what your gift will do for you.
Właśnie to zrobi dla ciebie twój dar.
And in verse three it says, And Solomon told her all her questions.
Werset trzeci. Salomon zaś odpowiedział na wszystkie jej pytania.
There was not anything hid from the king which he told her not.
Nie było nic nieznanego królowi, czego nie mógłby jej odpowiedzieć.
And when the queen of Sheba had seen all Solomon's wisdom and the house that he had built, and the meat of his table, and the setting of his servants, and the attendance of his ministers, and their apparel, and his cupbearers, and his ascent by which he went up to the house of the Lord, there was no more spirit in her.
Gdy więc królowa Saby ujrzała całą mądrość Salomona i dom, który zbudował, a także potrawy jego stołu, siadanie jego sług, stawanie jego służących, ich szaty, jego podczaszych oraz schody, po których wstępował do domu Pana, dech zamarł jej w piersi.
The way we would say this today is it just took her breath away.
Dziś powiedzielibyśmy, że to odebrało jej dech.
She was overcome by this.
Była tym owładnięta.
And she said to the king, It was a true report that I heard in my own land of thine acts and of thy wisdom.
Wtedy przemówiła do króla. Prawdziwa była ta wieść, którą słyszałam w swojej ziemi o twoich dziełach i twojej mądrości.
Howbeit I believed not the word until I came and mine eyes had seen it.
Jednak nie wierzyłam tym słowom, aż przybyłam i zobaczyłam to na własne oczy.
And behold, the half was not told me.
I to nie powiedziano mi nawet połowy. Twoja mądrość i twój dobrobyt są większe od sławy, o której słyszałam.
Thy wisdom and prosperity exceedeth the fame which I heard. Happy are thy man, happy are these thy servants which stand continually before thee, and that hear thy wisdom.
Błogosławieni twoi ludzie, błogosławieni twoi słudzy, którzy zawsze stoją przed tobą i słuchają twojej mądrości.
Blessed be the Lord thy God, which delighteth in thee to set thee on the throne of Israel, because the Lord loved Israel forever.
Niech będzie błogosławiony Pan, twój Bóg, który cię sobie upodobał, aby cię posadzić na tronie Izraela. A ponieważ Pan umiłował Izraela na wieki, ustanowił cię królem, abyś czynił sąd i sprawiedliwość.
Therefore made he king to do judgment and justice. And look at this in verse ten.
Spójrz na werset dziesiąty.
And she gave the king a hundred and twenty talents of gold and of spices very great store and precious stones.
Następnie dała królowi sto dwadzieścia talentów złota i bardzo wiele wonności oraz drogocennych kamieni.
There came no more such abundance of spices as these which the queen of Sheba gave to King Solomon.
Nigdy więcej nie przyniesiono tyle wonności, ile królowi Salomonowi dała królowa Saby.
So here is what a hundred and twenty talents of gold.
A oto czym jest sto dwadzieścia talentów złota.
A talent was seventy-five point five pounds.
Talent to siedemdziesiąt pięć i pół funta.
That means that she, the Queen of Sheba gave Solomon nine thousand sixty pounds of gold.
Co oznacza, że królowa Saby dała Salomonowi dziewięć tysięcy sześćdziesiąt funtów złota.
That equals to a hundred forty-four thousand nine hundred sixty ounces of gold.
To równa się sto czterdzieści cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt uncji złota.
<laughs> That's a lot of gold that she brought him.
Przyniosła mu wiele złota, nie wliczając w to srebra.
Now that's not including the silver. He, she also brought a large amount of silver.
Przyniosła również dużą ilość srebra, przyniosła również tyle wonności, że czytamy, że nigdy więcej nie przyniesiono tyle wonności.
She also brought so much spices, it says there was never such an abundance of spices. So she gave a huge amount of money to Solomon.
Tak więc dała Salomonowi ogromną kwotę pieniędzy. Pomyśl o tym.
Now think of this. Solomon was the richest man on the planet.
Salomon był najbogatszym człowiekiem na ziemi.
You know, over in Second Chronicles chapter one, here it says that Solomon, the Lord told him, I will bless you so that before you or after you, there will never be another king as rich and as prosperous as you are.
Druga Księga Kronik, pierwszy rozdział mówi, że Pan powiedział Salomonowi, że pobłogosławi go tak, że żaden król ani przed tobą, ani po tobie nie będzie tak bogaty i prosperujący jak ty.
So Solomon wasn't only the richest man of his day, he was the richest man that has or will ever live.
Salomon nie był tylko najbogatszym człowiekiem swoich czasów, on był najbogatszym człowiekiem, który kiedykolwiek żył lub będzie żyć.
You look at people today who are billionaires, and Solomon was more wealthy than them.
Widzisz dzisiaj ludzi, którzy są miliarderami, a Salomon był od nich bogatszy.
So here is the richest man on the planet, and here's the Queen of Sheba bringing him probably over two billion dollars worth of gold, not including the silver, not including all of the spices and precious stones, probably three billion dollars worth of goods that she gave to the richest man on the planet.
Oto najbogatszy człowiek na ziemi, a królowa Saby przyniosła mu prawdopodobnie ponad dwa miliardy dolarów w złocie, nie wliczając w to srebra, nie wliczając wszystkich wonności i drogocennych kamieni. Prawdopodobnie były to trzy miliardy dolarów w dobrach, które dała najbogatszemu człowiekowi na ziemi.
Did you know that there are people today, there are Christians today that have that Judas spirit?
Wiesz, że są ludzie, chrześcijanie, którzy mają ducha Judasza?
Judas saw this woman come in and take this alabaster box of ointment and break it and pour it on the feet of Jesus and then wipe it off with her hair.
Judasz zobaczył, jak kobieta przyniosła alabastrowy słoik z olejem, rozbiła go i wylała na stopy Jezusa, po czym wytarła go swoimi włosami.
And Judas immediately says, why was this waste made?
Judasz natychmiast powiedział, na co ta strata?
This could have been sold and have given to the poor.
Można było to sprzedać i rozdać ubogim.
And the scripture goes on to say he didn't say that because he cared anything about the poor.
Pismo mówi, że nie powiedział tak dlatego, że troszczył się o biednych.
He was a thief, and he wanted to get some of that money and stuff.
On był złodziejem i chciał dostać się do tych pieniędzy.
You know, there are Christians today that every time you talk about anybody, anybody talking about money or something, they just immediately, you shouldn't be building buildings like this.
Są dzisiaj chrześcijanie, którzy za każdym razem, kiedy ktoś mówi o pieniądzach, natychmiast mówią: nie powinniście budować takich budynków, nie powinniście tego robić, powinniście rozdać wszystkie te pieniądze ubogim.
You shouldn't be doing this. We ought to just be giving all of this money to the poor. That's that same Judas spirit, that same spirit of mammon.
To ten sam duch Judasza, ten sam duch Mamony i ma on wpływ na wielu ludzi dzisiaj.
And it affects a lot of people today. I can guarantee you that this Queen of Sheba was probably criticized by people in her own nation, saying you are giving the equivalent of two to three billion dollars worth of goods to the richest man on the planet.
Zapewniam cię, że królowa Saby była prawdopodobnie krytykowana przez ludzi z jej narodu. Mówili, oddajesz równowartość dwóch do trzech miliardów dolarów dóbr najbogatszemu człowiekowi na ziemi, dlaczego nie wykorzystamy tego w naszym kraju?
Why not use that right here in our own country? Or as she went toward Solomon, you know, if you figure that one camel could carry three hundred pounds, I don't know how much a camel could carry, but let's just say that a camel could carry, uh, let's just say that they could carry six hundred pounds.
A kiedy poszła do Salomona, jeśli założysz, że jeden wielbłąd mógł unieść trzysta funtów, nie wiem ile może unieść wielbłąd, ale powiedzmy, że wielbłąd może unieść sześćset funtów, w takim razie potrzeba by było ponad piętnastu wielbłądów do niesienia samego złota, jeśli mógł nieść po sześćset funtów na głowę.
Then there would have to be over fifteen camels just to carry the gold, if they could carry six hundred pounds apiece. It's very possible that there was more than fifteen camels just for the gold, but then you had an equal or greater amount of silver.
Bardzo możliwe jest, że było więcej niż piętnaście wielbłądów tylko do niesienia złota, a było jeszcze tyle samo lub więcej srebra, więc musiało ich być co najmniej trzydzieści.
So again, that would be put you up to at least thirty. And then there was the greatest abundance of spices that had ever come unto Solomon ever.
A potem była jeszcze największa liczba wonności, jaką Salomon kiedykolwiek dostał, więc bez problemu.
So anyway, it could have easily been a hundred to two hundred camels, plus you had to have all of the troops, the soldiers to protect it, or robbers would have taken advantage of it.
Mogło to być od stu do dwustu wielbłądów, a do tego potrzebne były jeszcze oddziały żołnierzy do ochrony tego wszystkiego, w przeciwnym razie skorzystaliby na tym złodzieje.
So you had this huge camel train, at least a hundred to two hundred camels.
Tak więc był to olbrzymi orszak co najmniej stu do dwustu wielbłądów, żołnierze i inne rzeczy.
You had soldiers, you had all of this, and they had to go and stop at oasis.
Idąc, musieli zatrzymywać się w oazach, po drodze musieli rozbijać obozy.
They had to camp along the way. They couldn't, it wasn't a one-day trip.
To nie była jednodniowa wycieczka.
And as they went through these kingdoms, as they went to these oases, I can guarantee you there was poor there, there were beggars there.
Idąc przez królestwa i oazy, zapewniam cię, byli tam biedni, byli tam żebracy, prawdopodobnie wychodzili do niej królowie i możliwe jest, że królowa Saby niosła ze sobą więcej pieniędzy, więcej pieniężnych darów dla Salomona, niż wynosi ich cały produkt krajowy brutto.
There was probably kings that came out, and it's possible that the Queen of Sheba was bringing more money, more monetary gifts to Solomon than their entire, uh, gross domestic product.
And I, I could just imagine kings coming out and saying, why are you going and giving this to the richest man on the planet?
Wyobrażam sobie, jak królowie wychodzili i pytali, dlaczego idziesz dać to wszystko najbogatszemu człowiekowi na ziemi?
Why don't you give to the, some of these people in need?
Dlaczego nie dasz tego ludziom w potrzebie?
Why don't you give to us to help our hurting?
Dlaczego nie dasz tego nam, aby pomóc naszym cierpiącym?
I can guarantee you that pe- people haven't changed.
Zapewniam cię, ludzie się nie zmienili.
This is what would happen today if I was bringing the equivalent of two to three billion dollars worth of gifts towards the richest person on the planet.
To samo działoby się dzisiaj, gdybym niósł równowartość dwóch do trzech miliardów dolarów w darach dla najbogatszego człowieka na ziemi.
I would get criticism.
Zebrałbym krytykę.
Why are you doing this?
Dlaczego to robisz?
Why are you taking the Lord's money and doing that?
Dlaczego bierzesz pieniądze Pana i to robisz?
But look at this. She gave to Solomon, and then down in verse thirteen it says, and, and King Solomon gave unto the queen of Sheba all her desire, whatsoever she asked, besides that which Solomon gave her of his royal bounty.
Jednak popatrz na to, ona dała to Salomonowi i dalej werset trzynasty mówi: Król Salomon zaś dał królowej Saby wszystko, czego pragnęła i o co poprosiła, nie licząc tego, co jej dał ze swojej królewskiej hojności.
So she turned and went to her own country, she and her servants.
Potem odjechała i wróciła do swojej ziemi razem ze swoimi sługami.
So Solomon received her gift that could have been two billion dollars or more, but then he gave unto her all of her desire, and his abundance was much greater than her abundance.
Salomon przyjął jej dar, który mógł wynosić dwa trzy miliardy lub więcej, ale potem dał jej wszystko, czego zapragnęła, i jego hojność była dużo większa od jej hojności.
Matter of fact, in the fourteenth verse, here's how much abundance he had.
Tak właściwie werset czternasty mówi o jego obfitości, a waga złota, które wpływało do Salomona w ciągu jednego roku, wynosiła sześćset sześćdziesiąt sześć talentów złota.
It says, now the weight of the gold that came to Solomon in one year was six hundred threescore and six talents of gold. So again, a, a talent was seventy-five point five uh, pounds.
Powtarzam, talent to siedemdziesiąt pięć i pół funta.
So six hundred sixty-six talents of gold would be fifty thousand two hundred eighty-three pounds, eight hundred four thousand five hundred twenty-eight ounces a year in gold that came to him.
Więc sześćset sześćdziesiąt sześć talentów złota to pięćdziesiąt tysięcy dwieście osiemdziesiąt trzy funty, to daje osiemset cztery tysiące pięćset dwadzieścia osiem uncji złota rocznie, które do niego wpływały i to nie zawierało sektora prywatnego i innych rzeczy.
And that didn't include all of his enterprises. That didn't include everything else. This is just the amount of gold that came to him.
To jedynie ilość samego złota, które do niego wpływało.
It was at least, it was at least, uh, what would that be?
Salomon dostawał co najmniej pięć, sześć razy więcej niż to, co dała mu królowa Saby.
Five times, six times as much Solomon got as what the Queen of Sheba gave him. So since his abundance was so much greater than hers, and he gave of his abundance unto her, I believe that the Queen of Sheba probably left Solomon with more monetary amount than what she came with.
Tak więc skoro jego obfitość była dużo większa od niej, a dał jej ze swojej obfitości, wierzę, że królowa Saby prawdopodobnie opuściła Salomona z większą sumą pieniężną niż ta, z którą przyszła.
She gave, and it was given back unto her.
Dała i zostało jej dane.
And if people in her country criticized her and said, you shouldn't be giving to the wealthiest man on the planet, or if kings along the way came out and said, why don't you take some of this and give it to us instead of giving all of this money to the wealthiest man on the planet?
Jeśli ludzie w jej kraju krytykowali ją, mówiąc, nie powinnaś obdarowywać najbogatszego człowieka na ziemi, lub jeśli po drodze królowie wychodzili mówiąc, dlaczego nie dasz nam części z tego, zamiast dawać wszystkie te pieniądze najbogatszemu człowiekowi na ziemi?
If the Queen of Sheba desired to bless other people, she was much more able to do that after giving to Solomon than if she would have just given this money to the poor in her country or the poor along the way.
Jeśli królowa Saby miała pragnienie, by błogosławić innych, miała dużo większe możliwości, by to zrobić po tym, jak obdarowała Salomona, niż gdyby rozdała te pieniądze ubogim w swoim kraju lub ubogim po drodze.
Now see, here's something else that people don't understand, is that when you become partners, when you start giving, it not only blesses that ministry, but it starts a flow of the anointing, the blessing that's on that church or ministry flowing towards you, and it increases you.
Widzisz, to kolejna rzecz, której ludzie nie rozumieją. Kiedy stajesz się partnerem, kiedy zaczynasz dawać, to nie tylko błogosławi daną służbę, ale rozpoczyna przepływ namaszczenia, błogosławieństwa, które znajduje się nad danym kościołem czy służbą w twoją stronę.
And you will have more.
I to ubogaca ciebie i będziesz mieć więcej.
Give, and it shall be given unto you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over shall men give into your bosom.
Dawajcie, a będzie wam dane, miarę dobrą, natłoczoną, utrzęsioną i przelewającą się dadzą wasze zanadrze.
So it not only benefits where You are giving, but it benefits you and it enables you to be a greater blessing.
Tak więc to nie tylko przynosi korzyści tym, tam, gdzie dajesz, ale to przynosi też korzyści tobie i uzdalnia cię do bycia większym błogosławieństwem.
You know, these friends of mine, Charlie and Jill LeBlanc,
Moi przyjaciele Charlie i Jill LeBlanc usługiwali razem ze mną przez nawet nie wiem ile.
they have ministered with me for, I don't even know, I think it was nineteen eighty when I first met them.
Wydaje mi się, że był to tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, kiedy spotkałem ich pierwszy raz, więc usługujemy razem prawie od czterdziestu lat.
So we've been ministering together nearly four decades, and we travel the world together. And anyway, Charlie and Jill are just awesome in praise and worship.
Podróżujemy razem po świecie.
Some of my favorite praise and worship people.
Tak czy inaczej, Charlie i Jill są po prostu wspaniali w uwielbieniu.
And Charlie and Jill started off very small.
To jeden z moich ulubionych uwielbieniowców.
They used to go into these really small churches.
Charlie i Jill zaczynali bardzo skromnie.
They would seek churches that were struggling.
Jeździli do naprawdę małych kościołów, szukali kościołów, które się zmagały i w efekcie mieli serce dla tych małych kościołów, więc brali swoje dziesięciny i darowizny ze swojej służby i siali w te małe kościoły, ponieważ wiedzieli, że potrzebowały pomocy.
And so as a result, they had a heart for these small churches, and they would take their tithes and their giving from their ministry, and they would sow into these small churches because they knew that they needed the help. And they didn't give to larger ministries.
Nie dawali większym służbom, ale usłyszeli mojego przyjaciela Boba Yandiana.
But they actually heard a friend of mine, Bob Yandian. We were over in England together holding a minister's seminar, and Bob Yandian used this exact same example of the Queen of Sheba, talked about people wanting her to take all of this wealth and distribute it among the poor instead of giving it to the richest man on the planet.
Byliśmy razem w Anglii, prowadziliśmy seminarium dla usługujących i Bob Yandian użył dokładnie tego samego przykładu, królowej Saby. Mówił o ludziach, którzy chcieli, żeby rozdała całe to bogactwo biednym, zamiast dawać je najbogatszemu człowiekowi na ziemi.
But he used the fact that they were tapping in.
Posłużył się faktem, że królowa Saby podłączyła się do mądrości, do namaszczenia, które Bóg umieścił na Salomonie i kiedy go obdarowała, nie tylko przyjęła w zamian jego mądrość, ale także otrzymała w zamian z jego obfitości.
The Queen of Sheba was tapping into the wisdom, the anointing that God had put on Solomon. And when she gave to him, she not only received his wisdom back and all of this, but she received out of his bounty back. She was more prosperous leaving than she was going.
Była bogatsza wychodząc, niż kiedy przyszła. Jeśli wybrałaby dać biednym w swoim kraju czy biednym po drodze, w rezultacie miała do tego większe zdolności.
And if she chose to give to the poor in her country or to the poor along the way, she was better able to do it as a result. Bob Yandian was teaching on this exact same thing.
Bob Yandian uczył dokładnie o tym samym i w rezultacie Charlie i Jill postanowili, że wezmą część ze swojego dawania i zamiast dawać tylko biednym, tam gdzie potrzeba była największa, zaczną siać w większe służby, o których myśleli w tamtym czasie, że nie potrzebują ich pieniędzy.
And so as a result, Charlie and Jill decided that they were gonna take a portion of their giving, and instead of just giving to the poor to where the need was the greatest, they were gonna start sowing into some of the larger ministries that prior to that time they thought they don't need my money. They graduated from Rhema Bible Training School.
Ukończyli szkołę biblijną Rema, więc w tamtym czasie, to było dawno temu, zaczęli dawać Kennethowi Haginowi, kiedy jeszcze żył, i szkole Rema, ponieważ ją ukończyli.
So at the time, this was a long time ago, they started giving to Kenneth Hagin when he was still alive and into Rhema because they had graduated from there. So they started sowing where they wanted to go, where they saw the blessing and the anointing of God.
Zaczęli siać tam, dokąd chcieli iść, gdzie widzieli błogosławieństwo i Boże namaszczenie.
They also started sowing into Joyce Meyer's ministry.
Zaczęli również siać w służbę Joyce Meyer. Chodzili do kościoła razem z Joyce i Dave'em Meyer.
They went to church with Joyce and Dave Meyer and knew them before they were even in ministry.
Znali ich, zanim zaczęli służbę.
But yet they saw what Joyce and Dave were doing, and so they wanted to be a part of that, and they started sowing into that ministry.
Zobaczyli, co Joyce i Dave robili i chcieli być tego częścią i zaczęli siać w ich służbę.
And they started sowing into my ministry because they'd been traveling with me, but they saw our ministry prosper, and they thought, well, Andrew doesn't need it as much as these smaller churches.
Zaczęli siać w moją służbę, ponieważ ze mną podróżowali, ale widzieli, że naszej służbie się powodzi, więc myśleli, cóż, Andrew nie potrzebuje tego tak bardzo jak te mniejsze kościoły.
But after hearing this message, they started sowing into my ministry.
Jednak po tym, jak usłyszeli to przesłanie, zaczęli siać w moją służbę.
So anyway, they gave me this testimony about how they had changed some of their giving to start sowing not only where the need was, but where they wanted to go.
Opowiedzieli mi swoje świadectwo o tym, jak zmienili swoje dawanie, aby zacząć siać nie tylko tam, gdzie była potrzeba, ale także tam, dokąd chcieli iść.
And within six months of them doing that, David and Joyce Myers asked them to go out to eat with them.
Po sześciu miesiącach robienia tego Dave i Joyce Meyer zaprosili ich na posiłek i podczas spotkania z Charlie i Jill powiedzieli: chcielibyśmy, żebyście z nami podróżowali i zaczęli prowadzić uwielbienie.
And while they were eating with Charlie and Jill, they said that we would like for you to come and travel with us and start doing the praise and worship. And I think it was seven years
Wydaje mi się, że przez siedem lat Charlie i Jill podróżowali z Joyce Meyer, prowadząc uwielbienie.
that Charlie and Jill traveled with Joyce Meyer and did the praise and worship. Joyce uh, financed a number of the C Ds that they put out.
Joyce finansowała wiele płyt C D, które wydali. Joyce za nie zapłaciła.
Joyce paid for them. It was a tremendous blessing to them.
Było to dla nich ogromne błogosławieństwo.
They went from ministering to a hundred or two hundred people in some of these smaller churches to ministering, I think in some of the crusades that Joyce did, they would minister to twenty thousand people or more.
Przeszli z usługiwania stu czy dwustu ludziom w mniejszych kościołach do usługiwania, myślę, że na niektórych krucjatach, które robiła Joyce, usługiwali dwudziestu tysiącom ludzi lub więcej. Co za ogromna różnica.
What a huge difference.
I wiesz co?
And you know what? When Joyce and Dave took them out to eat, she said specifically that she went and looked at their giving record and saw that they had become a partner with them.
Kiedy Joyce i Dave zabrali ich na posiłek, Joyce powiedziała, że specjalnie sprawdziła ich dawanie i zobaczyła, że zostali ich partnerami i powiedziała: gdybyście nie byli naszymi partnerami, gdybyście nie myśleli o naszej służbie, gdybyście nie byli naszymi partnerami, nie poprosiłabym was, żebyście to robili.
And she says, if you hadn't have been partners with us, if you hadn't have thought that much of our ministry, if you hadn't have been a partner with us, I wouldn't have asked you to do this. But because they became partners, it opened up a door for them.
Ale ponieważ zostali partnerami, otworzyło im to drzwi, utorowało im drogę i zaprowadziło ich przed wielkich mężów i kobiety, przed Joyce i Dave'a Meyer oraz ludzi, którym usługiwali.
It made room for them and brought them before great men and women, Joyce and Dave Meyer, and then all the people that they ministered to. So see, sometimes people think about, I'm, I, you know, I'm not gonna give to one of these larger ministries because, man, you've got all this stuff going, you got all this money coming in.
Widzisz, czasami ludzie myślą, nie będę dawał tym większym służbom, ponieważ tam się tyle dzieje, mają wszystkie te pieniądze.
I'm gonna give over here where it's making a bigger impact.
Dam tutaj, gdzie ma to większy wpływ.
And certainly we need to give to smaller ministries, and we need to give benevolence giving where you aren't gonna receive anything back for it.
Z całą pewnością musimy dawać mniejszym służbom, musimy dawać z życzliwości, gdzie nie otrzymasz nic w zamian, po prostu dajesz, żeby pomóc komuś w potrzebie.
You're just giving to help somebody that's in, um, straits. There's multiple reasons for giving.
Istnieje wiele powodów do dawania, ale mówię ci, musisz siać tam, dokąd chcesz iść.
But I'm telling you, you need to sow where you want to go. You need to find ministries and churches that are have an anointing on them.
Musisz znaleźć służby i kościoły, które mają nad sobą namaszczenie i kiedy będziesz dawać, ten dar utoruje ci drogę.
And when you give, then that gift will make room for you.
W pewnym sensie przywiązujesz się, łapiesz się tej służby i kiedy ona idzie, to prowadzi cię razem z nimi, ponieważ jesteś ich partnerem i czerpiesz korzyści z tego, co dzieje się z nimi.
It's like, in a sense, you uh, somehow or another, you know, roping, holding on to that ministry, and as they go and stuff, it helps pull you along because you are a partner with them and you're reaping the benefits of what's happening with them. I'm telling you, you need to consider partnership, not just for the for the ministry and their benefit, but you need to recognize that this benefits you.
Mówię ci, powinieneś rozważyć partnerstwo. Nie tylko ze względu na służbę i jej korzyści, ale musisz zrozumieć, że to przynosi korzyści również tobie.
It makes room for you. It opens up a door.
To toruje ci drogę, otwiera dla ciebie drzwi.
And this Queen of Sheba, man, if she was inclined to, as she went back to the place that she had come from, she could have blessed the beggars.
Królowa Saby, jeśli się ku temu skłaniała, kiedy wracała do miejsca, z którego przyszła, mogła błogosławić żebraków, mogła błogosławić innych królów, kiedy przechodziła przez ich ziemię, mogła wrócić do swojego kraju i mogła pomóc i ulżyć sytuacji.
She could have blessed these other kings as she passed through their country. She could have gone back to her own country and have helped and relieved the situation and have done it multiple times more than what she'd have done if she'd have just taken her resources and have given only to the poor.
Mogła zrobić to dużo bardziej niż to, co zrobiłaby, gdyby wzięła swoje zasoby i dała jedynie biednym.
Boy, this is a powerful truth.
To potężna prawda.
I'm telling you, partnership benefits you.
Mówię ci, partnerstwo przynosi korzyści tobie.
As the Apostle Paul said in Philippians chapter four, it wasn't because he desired a gift.
Jak powiedział apostoł Paweł w liście do Filipian, czwarty rozdział, nie cieszył się, ponieważ pragnął daru.
He desired fruit that would abound to their account.
On pragnął owocu, który by wzrastał na ich konto.
When you start partnering and getting the gospel out and giving beyond what it costs for you to receive materials, and you start giving unselfishly to help others, you tap into the anointing that's on that church or ministry, and it benefits you.
Kiedy zaczynasz być partnerem w szerzeniu Ewangelii i dajesz ponad to, ile kosztują materiały dla ciebie i zaczynasz dawać niesamolubnie, aby pomóc innym, podłączasz się do namaszczenia, które znajduje się nad danym kościołem czy służbą.
Remember that today is my last day to offer you this book, Financial Stewardship.
I to przynosi korzyści tobie. Pamiętaj, że to ostatni dzień, w którym oferuję książkę Finansowe szafarstwo.
We have this book also in Spanish.
Mamy tę książkę również po hiszpańsku.
If you speak Spanish, know somebody that does, I'd encourage you to get that.
Jeśli mówisz po hiszpańsku lub znasz kogoś, kto mówi, zachęcam cię do nabycia jej.
We've got D V Ds, C Ds, we've got study guides, and a bonus D V D with testimonies of people who have prospered because of these truths.
Mamy płyty D V D, C D, podręczniki oraz dodatkowe D V D ze świadectwami ludzi, którzy prosperują dzięki tym prawdom. Wysłuchaj naszego lektora i proszę, zadzwoń lub napisz.
Listen to our announcer and please call or write. Remember, today is the last day to make these products available.
Pamiętaj, że to ostatni dzień, w którym te produkty są dostępne.
It's your spirit that was changed when you got born again.
To twój duch się zmienił, kiedy narodziłeś się na nowo.
It was created in righteousness and true holiness.
Zostałeś stworzony w sprawiedliwości i prawdziwej świętości i według listu do Efezjan jeden trzynaście natychmiast zostałeś zapieczętowany przez Ducha Świętego, próżniowo zapakowany.
And then according to Ephesians one thirteen, you were immediately sealed by the Holy Spirit, vacuum packed. The Holy Spirit has encased your perfect, born-again spirit.
Duch Święty zakrył twojego doskonałego, narodzonego na nowo ducha.
If you are committed to God and following God, I'm telling you, you're a success if you're being sold into slavery.
Jeśli oddałeś się Bogu i idziesz za Nim, to zapewniam cię, że masz powodzenie, nawet jeśli sprzedano cię do niewoli, skłamano o tobie czy zamknięto w więzieniu.
You're a success if you've been lied about and put in prison. God is pleased with you.
Podobasz się Bogu. Bóg cię kocha i jest z ciebie bardziej zadowolony, niż sobie to uświadamiasz.
God loves you. He's more pleased with you than what any of us know.
It was like I had no reason anymore to be sick, to have pain, to be fearful.
To tak, jakbym nie miała już żadnego powodu, aby być chora, aby cierpieć ból, aby się bać. Jak z nocy w dzień moje życie uległo zupełnej zmianie.
From dark to daylight, my life has changed very, very much. I found my God.
Odnalazłam mojego Boga.
It has changed our life completely and everything.
To kompletnie zmieniło nasze życie.
I thought that I was not good enough, that God could not forgive me everything that I've done in my life.
Myślałem, że nie jestem wystarczająco dobry i Bóg nie może mi wszystkiego przebaczyć.
But then I came into the teaching of Andrew Wommack.
I wtedy natknąłem się na nauczanie Andrew Wommacka.
And I saw it on YouTube on, uh, on uh, one series about the true nature of God.
Obejrzałem na YouTubie nauczanie Prawdziwa natura Boga. I to na zawsze zmieniło moje życie.
And it changed my life forever.
Um, and I just want to thank uh, Andrew Wommack for all what he has preaching and uh, what a blessing to the whole world.
Chcę podziękować Andrew Wommackowi. To, co głosi, jest błogosławieństwem dla całego świata. Zostań naszym partnerem. w w w kropka a w m polska kropka com. Nauczanie Finansowe szafarstwo jest dostępne w języku polskim jako książka oraz w formie audiobooka. Zapraszamy na stronę a w m polska kropka com, gdzie znajdziesz więcej nauczań Andrew.